Musi być wywyższony Syn Człowieczy, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa, miłość Boga Ojca i społeczność Ducha Świętego niech będą z wami odtąd aż na wieki. Amen. A drodzy, Słowo Boże, które jest podstawą dzisiejszego zwiastowania, zapisane jest według ewangelisty Marka w czternastym rozdziale. A gdy on był w Betanii, w domu Szymona Trędowatego i siedział przy stole, przyszła niewiasta mająca alabastrowy słoik czystego olejku nardowego, bardzo kosztownego. Stłukła alabastrowy słoik i wylała olejek na głowę jego. A niektórzy mówili z oburzeniem między sobą: na cóż ta strata olejku? Przecież można było ten olejek sprzedać drożej niż za trzysta denarów i rozdać ubogim. I szemrali przeciwko niej, ale Jezus rzekł: zostawcie ją. Czemu jej przykrość wyrządzacie? Wszak dobry uczynek spełniła względem mnie. Albowiem ubogich zawsze macie pośród siebie i gdy zechciecie, zechcecie, możecie im dobrze czynić. Mnie zaś nie zawsze mieć będziecie. Ona, co mogła, to uczyniła. Uprzedziła namaszczenie ciała mego na pogrzeb. Zaprawdę powiadam wam, gdziekolwiek na całym świecie będzie zwiastowana Ewangelia, będą opowiadać na jej pamiątkę i o tym, co ona uczyniła. Łaskawy nasz Panie, dziękujemy Ci za Słowo Twoje, a prosimy, abyś Ty przez Ducha Świętego poprowadził nas w słuchaniu i rozważaniu Słowa Twego, bo Słowo Twoje jest prawdą. Amen. Już jest w tej naszej tradycji, że jakikolwiek byłby tekst w Niedzielę Palmową, to zawsze nasze myśli najpierw biegną do Jerozolimy, aby tam zobaczyć wjeżdżającego Zbawiciela na osiołku, przed którym ludzie kładą palmy, ściągają swoje szaty, kładą szaty i wołają donośnym głosem: Hosanna Synowi Dawidowemu, błogosławiony, który przychodzi w imieniu Pańskim, Hosanna na wysokościach.
Podobnie, drodzy, jest i dzisiaj, kiedy rozważamy zupełnie inny tekst, a jednak Niedziela Palmowa ciągle te nasze myśli tam kieruje. Ale trzeba nam dzisiaj zostawić ten entuzjazm Jerozolimy. Dzisiejszy tekst bowiem przedstawia nam Pana Jezusa, który przybył do Betanii, małej osady, oddalonej o trzy kilometry na wschód od Jerozolimy, i zatrzymał się w domu Szymona Trędowatego. Był on bliżej nieznanym mieszkańcem Betanii, w domu którego miała miejsce uczta, na którą został zaproszony Pan Jezus wraz ze swoimi uczniami. I podczas tej uczty, kochani, doszło do pewnego wydarzenia, które, które zbulwersowało, oburzyło niektórych uczniów. Co się stało? W tekście czytamy, że w pewnym momencie do Pana Jezusa przyszła niewiasta, która miała ze sobą słoik olejku nardowego, bardzo drogiego. Stłukła ten słoik i wylała go na głowę Pana Jezusa. Niektórzy uczniowie, którzy byli świadkami tego wydarzenia, oburzyli się. Taki olejek, drodzy, był bardzo drogi. Jego cena dochodziła prawie do rocznego wynagrodzenia robotnika. Ponad trzysta denarów. Uważali, że należało ten olejek dobrze sprzedać, a uzyskane pieniądze rozdać ubogim. Przy pierwszym spojrzeniu możemy poprzeć oburzonych uczniów. Ale kiedy głębiej zastanowimy się nad tą historią, kiedy wsłuchamy się w słowa Pana Jezusa, jakie wypowiedział w obronie tej kobiety, <clears throat> zapewne zrozumiemy czyn jej, to działanie, które według słów Jezusa odnotowane zostanie w Ewangelii. I kiedykolwiek będzie ta Ewangelia głoszona, to zawsze o tym wydarzeniu będą wspominać.
Niewiele wiemy o tej kobiecie. Ewangeliści Łukasz i Jan, wspominają to wydarzenie, podają, że kobieta ta namaściła Jezusa, uczyniła tak, ponieważ bardzo, była bardzo wdzięczna Panu Jezusowi za to, co dla niej uczynił. Przede wszystkim wyciągnął ją z upadku, nie przekreślił, ale ulitował się i pozwolił wrócić do życia z Bogiem. Jednym słowem, odrodził nowe serce, które oddane zostało Bogu i pokazał nowe życie z Bogiem. Wiemy, że niewiasta przyszła do Jezusa i dokonała wielkiej rzeczy. Jej czyn, drodzy, był może nawet irracjonalny. Był czynem, którego można rozumowo nie wytłumaczyć. Ale widzimy, że ta kobieta dokonała czegoś, co chciała uczynić z całego serca, nie bacząc na reakcję otoczenia, nie bacząc na to, co ludzie powiedzą. Ale jej czyn świadczy o tym, że dla Jezusa była w stanie poświęcić bardzo dużo. Bo drodzy, dla prawdziwej miłości i z prawdziwej miłości często popełnia się czyny niezrozumiałe, których normalnie się nie dokonuje. Dodać trzeba, że takie zachowanie może świadczyć jedynie o tym, że owa niewiasta bardzo kochała Pana Jezusa, a jej czyn był czynem miłości. Tak więc, drodzy, słuchając tej relacji, relacji o tej kobiecie, popatrzmy na swoje życie, na swoje zachowanie wobec Pana Boga, na swoje zachowanie wobec rodziców, wobec dzieci, wobec współmałżonka, wobec drugiego człowieka. Popatrzmy na nasze zaangażowanie w sprawy religii i sprawy ducha. Ile w tym wszystkim często wyrachowania, zawiści, także egoizmu. Ile razy staramy się trzymać na zewnątrz fason, aby mówiono o nas: tak, ten to jest pobożny, ten jest wierzący.
A kiedy przychodzi moment działania, moment, że zaistnieje potrzeba poświęcenia się dla Pana Jezusa, nasze wnętrze, nasze prawdziwe oblicze mówi nie. I nie mam tu, kochani, wcale na myśli poświęcenia, jakie cechowało pierwszych chrześcijan. Poświęcenia życia. Dzisiaj nikt tego od nas nie wymaga, przynajmniej od nas żyjących w Polsce i Europie. Jeszcze nikt tego nie wymaga. Choć jak wiemy, są miejsca na świecie, gdzie dla Jezusa Chrystusa także w dwudziestym pierwszym wieku ludzie oddają swoje życie. Zapewne pamiętacie, parę miesięcy temu mieliśmy gości z Fundacji Open Doors, którzy opowiadali nam o cierpieniach chrześcijan, szczególnie w Azji, gdzie chrześcijanie w dwudziestym pierwszym wieku oddają życie za to, że wierzą w Jezusa Chrystusa. Żyjemy dzięki Bogu w kraju, gdzie właściwie jeszcze mamy wolność w wyznawaniu swojej wiary. I za to, że nie jesteśmy prześladowani. Mówiąc o poświęceniu, myślę tu, kochani, raczej o poświęceniu dla Boga mojego czasu, mojego życia, mojego zaangażowania, poświęcenia się dla drugiego człowieka. Tak jak wymieniłem, dla matki, ojca, brata, siostry, dla dzieci, dla sąsiada, bliźniego. Prosty przykład, które nasuwało mi się, kiedy pisałem to rozważanie, to udział w nabożeństwach, lekcjach religii, spotkaniach parafialnych, gdzie jak często, drodzy, wygrywa coś ważniejszego niż spotkanie z Bogiem. A to dobry film, a to wyjazd, a to goście, a to zakupy, a to sprzątanie i wiele, wiele innych powodów, które jak często obligatoryjnie stawiamy ponad Pana Boga. Idąc dalej w rozważaniach o naszym zaangażowaniu się w relacji Bóg-człowiek, należałoby też wspomnieć o naszej odpowiedzialności za życie duchowe naszych dzieci, gdzie niejednokrotnie zniechęca się do działania, odciąga się od Pana Boga i od Kościoła.
Nie możemy także tu zapomnieć o odpowiedzialności za swoją parafię, za Kościół. Bo przecież, drodzy, to jest miejsce, które dla każdego z was powinno być bliskie i drogie. Bo to jest wasz dom Boży, tak długo oczekiwany tu w Istebnej. Czy faktycznie tak jest? Przykład niewiasty z Ewangelii, jej poświęcenie, jej miłość do Jezusa wzbudziła we mnie właśnie takie spostrzeżenia. A czyn tej kobiety, dzisiaj to wiemy, był także, można powiedzieć, ostatnią odznaką ludzkiej dobroci i miłości w stosunku do Pana Jezusa. To czyn, który zapowiedział Jego śmierć. Jak sam Jezus mówi, uprzedziła namaszczenie ciała mego na pogrzeb. I ostatnia myśl, którą chciałem dzisiaj poprzez ten tekst i to kazanie przekazać. Kiedy kobieta wylała olejek, uczniowie szemrali. Mówili o marnotrawstwie, mówili o wsparciu ubogich. To jest bardzo ważna sprawa, której Pan Jezus na pewno nie kwestionuje. Wskazuje jednak wyraźnie, że wszystko, co robimy na ziemi, w swoim życiu, powinniśmy robić dla Pana Jezusa. Abyśmy cenili Boga ponad wszystko. Wszystko, co robimy w naszym życiu, co dzieje się w naszym życiu, jest bardzo ważne. Rodzina, dzieci, praca, zabawa, pieniądze, wszystko jest bardzo ważne. Ale najważniejszy w tym wszystkim zawsze musi być Bóg. Bo jeśli Pan Bóg w naszym życiu jest na pierwszym miejscu, to wszystko inne jest na właściwe. Tak to dzisiaj usłyszałem, kiedy ksiądz Dariusz Lerch rozważał ten tekst w Głosie Życia. To są słowa ojca Kościoła Augustyna. Gdy Bóg w moim życiu jest na pierwszym miejscu, to wszystko inne jest na właściwe.
Zauważmy, że w tej rozważanej historii Pan Jezus przedkłada służbę Panu Bogu nad rzecz bardzo ważną. Pomoc ubogim. Ubogich zawsze mamy obok siebie. I gdy tylko chcemy, możemy im służyć i pomagać. Ale kiedy stracimy Pana Boga, stracimy największy skarb naszego życia. Pan Jezus nie chce nam niczego zabrać. Chce tylko, abyśmy oddali Mu swoje życie. Abyśmy otwierali nasze serca na Pana Boga i zapraszali, by Bóg właśnie w naszych sercach znalazł mieszkanie i kierował tym życiem według swojej woli. A wtedy Boże błogosławieństwo, Boże szczęście nigdy nas nie opuści. Niechaj Bóg nam błogosławi raczy. Amen.